Izajasz nigdy nie szukał sławy ani nie pretendował do popularności. Jego głos drżał, gdy mówił, nie z powodu strachu przed ludem, lecz z powodu ciężaru tego, co słyszał w milczeniu Boga. Nie miał świateł, kamer ani zwolenników, tylko powołanie, które przeszyło jego duszę, być świadkiem niewidzialnego królestwa pośród narodu, który igrał z grzechem. Juda zewnętrznie prosperowała, ale jej serce było złamane. Ulice pełne były handlu, świątynie kadzidła, pałace uczt, ale sieroty płakały bez pocieszenia, a sprawiedliwość sprzedawano temu, kto dał więcej. Religia stała się widowiskiem, a prawda rzadkością. Izajasz chodził po Jerozolimie, czując kontrast między pięknem jej murów a zgnilizną jej ducha. Każde słowo, które wypowiadał, było ostrzeżeniem przebranym za nadzieję. Jeśli się ukorzą, jeśli będą szukać Pana, jeszcze jest czas. Ale mało kto go słuchał. Przywódcy woleli sojusze z obcymi potęgami, ufając armiom i złotu bardziej niż Bogu Abrahama. Prorok widział przyszłość jak ten, kto patrzy na nadciągającą burzę. Wiedział, że naród upadnie nie z powodu siły wroga, lecz własnej pychy. Pewnej nocy, gdy niebo nad górami zabarwiło się na czerwono, Izajasz zrozumiał coś, co nim wstrząsnęło. Grzech nie był tylko nieposłuszeństwem, był ślepotą. Lud, który przestaje widzieć Boga, kończy czcząc własne odbicie. Dlatego, gdy Pan go wezwał, Izajasz odpowiedział bez warunków: Oto jestem, poślij mnie. Nie prosił o gwarancję ani sukces. Przyjął bycie niewygodnym głosem dla głuchego pokolenia. Każde jego słowo płonęło, ponieważ zanim je wypowiedział, poczuł, jak pali w jego wnętrzu. Przesłanie było jasne. Bez skruchy nie będzie odkupienia. Ale za sądem Izajasz widział też obietnicę. Z suchego pnia Dawida wyrośnie pęd. Król sprawiedliwy, inny niż wszyscy poprzedni, przyjdzie nie z mieczem, lecz ze sprawiedliwością i prawdą. Tego dziecka nazwą Emanuel. Nikt nie rozumiał, jak dziewica mogłaby począć, ani dlaczego Wybawiciel narodzi się w ubóstwie, ale prorok nie mówił z ludzkiej logiki, lecz z boskiego objawienia. Lata mijały, a Juda dalej twardniała serce. Zewnętrzne zagrożenia rosły. Asyria posuwała się naprzód ze swoją machiną wojenną, a królowie drżeli. Izajasz nie mówił o strategii militarnej, mówił o czystości. Twierdził, że prawdziwy wróg to nie Asyria ani Babilon, lecz duchowa pycha. Wy ufacie koniom i rydwanom, ale nie patrzycie na świętego Izraela. Każde słowo było raną i uzdrowieniem jednocześnie. Niektórzy się z niego naśmiewali, inni się go bali, ale nikt nie mógł go zignorować. W środku swojej prorockiej samotności Izajasz miał wizję, która zmieni bieg wiary. Zobaczył sługę wzgardzonego, zeszpeconego bez wyglądu, który przyciągałby spojrzenia niosącego na sobie winy świata.
Zobaczył go ranionego, biczowanego, ukrzyżowanego, zanim jeszcze istniał krzyż. Nazwał go mężem boleści. Ta wizja nie była tylko obrazem ludzkiego cierpienia, była objawieniem miłości, która dobrowolnie się odda. Izajasz nie znał imienia Jezus, ale jego duch go rozpoznał. Baranek Boży, który zgładzi grzech świata, już był zapowiedziany. Jednak najbardziej szokujące przesłanie Izajasza nie dotyczyło zniszczenia, lecz odnowy. Pośród chaosu mówił o pocieszeniu. Przemówcie do serca Jerozolimy, mówił Pan, jej czas kary się skończył. Zapowiadał, że sam Bóg wróci do swojego ludu, że góry się wyrównają i drogi przygotują na jego chwałę. Było to wezwanie do skruchy, ale też obietnica przebaczenia. Izajasz wiedział, że nie można się zmienić, nie patrząc najpierw Bogu prosto w twarz i nie uznając własnej nędzy. Prorok rozumiał, że religia bez nawrócenia to niebezpieczna pułapka. Nie wystarczy śpiewać, trzeba być posłusznym. Nie wystarczy mówić o Bogu, trzeba żyć w Jego obecności. Dlatego Jego głos pozostaje aktualny dziś. Żyjemy otoczeni świątyniami, transmisjami na żywo i pobożnymi przemowami, ale serce wielu pozostaje daleko. Izajasz mówiłby dziś z tą samą pilnością. Przestańcie składać próżne ofiary. Oczyśćcie ręce. Nauczcie się czynić dobro. Szukajcie sprawiedliwości. Współczesny świat ma nowe wersje bałwochwalstwa. Sławę, pieniądze, wygląd, niezależność od Boga, ale echo jego przesłania pozostaje to samo. Bez świętości nie ma przyszłości. W najciemniejszych dniach Izajasz widział światło. Mówił, że pustynia zakwitnie, że chromy będzie skakał, a niemy śpiewał. Ta wizja była czymś więcej niż poezją. Była proroctwem całkowitego odnowienia. Gdy Duch Boży zstąpi na ziemię, martwe serca znów zaczną bić. Prorok mówił o wewnętrznym ogniu, który oczyści człowieka od wewnątrz nie ludzkim wysiłkiem, lecz działaniem Ducha Świętego. Ta obietnica wypełniła się wieki później, gdy Mesjasz ogłosił w synagodze: Duch Pański spoczywa na mnie. Izajasz nie pisał dla religijnej elity, lecz dla zwykłych ludzi, takich jak ty i ja. Ludzi zmęczonych, winnych, zdezorientowanych, ale wciąż kochanych przez Boga. Jego przesłanie jest takie, że jeszcze jest czas, by wrócić, że miłosierdzie zawsze poprzedza sąd. Chodźcie i rozważmy te, mówi Pan. Choć wasze grzechy będą czerwone jak szkarłat, staną się białe jak śnieg. Nie ma plamy tak głębokiej, której łaska nie mogłaby zmazać. Dziś, gdy świat goni za własnymi cieniami, głos Izajasza znów rozbrzmiewa. Przypomina nam, że Bóg nie szuka tłumów, szuka serc, że nie wymaga doskonałości, lecz szczerości, że Jego ogień oczyszcza, ale też obejmuje. Izajasz widział to, czego wielu wciąż nie chce zobaczyć. Historia ludzkości nie da się zrozumieć bez spojrzenia Boga. Wojny, kryzysy, ideologie się zmieniają, ale prawda pozostaje. A ta prawda ma oblicze Chrystusa, doskonałe wypełnienie wszelkiego proroctwa.
Izajasz starzał się, ale jego spojrzenie pozostawało rozpalone. Widział zbyt wiele, by się poddać. Widział królów przemijających, imperia wznoszące się i upadające, ale wiedział, że za całą historią ludzką stoi suwerenna wola, która nie porusza się kaprysem. Na starość nie bał się już sądu ani samotności. Bolała go tylko obojętność. Lud znał święte słowa, ale powtarzał je bez wiary. Przyzwyczaił się do dźwięku prawdy, nie pozwalając, by przeniknęła duszę. Izajasz rozumiał, że najgorsza kara to nie fizyczne wygnanie, lecz duchowe. Żyć daleko od Boga, wierząc, że jest się blisko. W jednej ze swoich ostatnich wizji prorok ujrzał coś, co przewyższało wszelką nadzieję. Zobaczył dzień, w którym broń zostanie przekuta na narzędzia pracy. Narody przestaną uczyć się wojny. Wilk i baranek będą odpoczywać razem, a ziemia będzie pełna wiedzy o Panu, jak wody wypełniają morze. Ten obraz nie był utopią, był obietnicą. Izajasz wiedział, że prawdziwy pokój nie przyjdzie z ludzkich traktatów, lecz z panowania Mesjasza. I choć nie rozumiał, kiedy ani jak to się stanie, uwierzył. Bo dla proroków wierzyć znaczy widzieć, zanim się zobaczy. Duch Święty objawił mu, że nadejdzie czas, gdy chwała Boża wypełni nie tylko kamienną świątynię, lecz serca. Wyleję mojego ducha na wszelkie ciało. Te słowa były duchową dynamitą, burzyły ideę, że wiara jest przywilejem nielicznych. Przesłanie Izajasza zapowiadało przyszłość, w której mężczyźni, kobiety i dzieci będą dotknięci tą samą boską obecnością, która rozpaliła go w świątyni. Ta wizja podtrzymywała go pośród ciemności. Gdy zaczęły się inwazje, wielu uciekało, ale Izajasz pozostał. Wiedział, że ból nie jest końcem, lecz procesem. Syjon będzie odkupiony sprawiedliwością, mówił, nawet gdy mury płonęły. Wierzył w Boga, który oczyszcza, by odnowić. I ta wiara trzymała go mocno, gdy inni tonęli w strachu. Jego przesłanie przetrwało pokolenia, oparło się imperiom, przetrwało cenzurę czasu. Każde jego słowo wciąż żyje, ponieważ zostało napisane niebiańskim ogniem. Gdyby Izajasz mówił dziś, nie musiałby wiele zmieniać w swojej mowie. Potępiłby te same bałwochwalstwa, tylko pod innymi nazwami. Powiedziałby, że materializm to nowe złote ciele, że obojętność to nowy grzech narodowy, że technologia bez miłości to nowoczesna wieża Babel. Powiedziałby, że świątynie pełne są hałasu, ale brak w nich obecności, że człowiek uważa się za Boga, bo zapomniał patrzeć w niebo. A potem, jak zawsze, ofiarowałby nadzieję. Powstań, jaśnij, bo przyszło twoje światło. Przesłanie Izajasza nie było tylko dla jego epoki, było proroczą sadzonką, która kiełkuje w każdym pokoleniu. W czasach kryzysu jego słowa stają się bardziej aktualne. Gdy wszystko wydaje się walić, jego głos przypomina, że Bóg wciąż pisze historię. To, co dla ludzi wygląda na chaos, dla niego jest wypełnieniem.
Dlatego prorok nie głosił rezygnacji, lecz aktywną wiarę. Ufajcie Panu na zawsze, bo w Nim jest skała wieczna. Izajasz widział cierpienie jak lustro. Wierzył, że boleści świata nie są znakiem opuszczenia przez Boga, lecz Jego bliskości. Święty Izraela jest pośród ciebie, powtarzał, i ta prawda pozostaje sercem Ewangelii. Bóg nie patrzy z daleka, mieszka pośród nas. Stał się ciałem, chodził, płakał, uzdrawiał i umarł z miłości. Wszystko to już było zapowiedziane w jego wizjach. Dlatego za każdym razem, gdy ktoś czyta jego słowa i jest poruszony, proroctwo wciąż się wypełnia. Prorok mówił też o reszcie, małej grupie, która nie ugnie kolan przed bożkami. To pojęcie przecina wieki. W każdej epoce są tacy, którzy nie poddają się systemowi, którzy wolą wierność od wygody. Izajasz ich widział i nazwał odkupionymi Pana. Nie będzie ich wielu, ale będą wierni i dzięki nim historia nie skończy się w ciemności. Reszta jest dowodem, że łaska zawsze znajduje schronienie. Ale Izajasz wiedział, że największa obietnica jeszcze nadejdzie. Pewnego dnia, powiedział, Pan sam otrze wszelką łzę. Nie będzie śmierci ani wołania. Stworzenie zostanie uwolnione od bólu. Ta wizja była tak potężna, że wielu jej nie zrozumiało. Jak mógł mówić o świecie doskonałym, gdy Jerozolima płonęła? Jednak prorocy nie opisują tego, co widzialne, objawiają nieuniknione. Izajasz nie widział ruin, widział odkupienie. I dlatego jego głos się nie starzeje. Dziś, gdy otwieramy wiadomości i widzimy wojny, niesprawiedliwości i zimne serca, powinniśmy pamiętać, że ktoś już to przewidział. Nie po to, by nas przestraszyć, lecz by przygotować. Izajasz nie pisał, by karmić teorię końca, lecz by rozniecać wiarę pośród końca. Bo choć świat się trzęsie, tron Boga pozostaje niewzruszony. Jego świętość się nie zmienia, Jego miłosierdzie nie wygasa. I dopóki jest choć jedna dusza gotowa powiedzieć: oto jestem, poślij mnie, historia wciąż ma sens. Proroctwo Izajasza kończy się tam, gdzie wszystko się zaczyna, chwałą Boga wypełniającą ziemię. To jest zakończenie. Nie chaos, lecz odnowa. Nie sąd ostateczny jako terror, lecz jako doskonała sprawiedliwość. Izajasz widział zamknięcie ludzkiej historii oczami nieba. Dlatego jego przesłanie nie gaśnie. Jego życie było milczącym kazaniem o wierności. Umarł być może nie widząc wypełnienia wszystkich swoich słów, ale wieczność przyznała mu rację. A teraz jego głos wciąż szepcze do tych, którzy wierzą. Przypomina nam, że Bóg nie jest w przeszłości, lecz w wiecznym teraz, że obietnice wciąż są aktywne, czekając na gotowe serca, że świętość nie jest opcją dla nielicznych, lecz powszechnym powołaniem i że choć świat się wyśmiewa, prawda zawsze zwycięży. Izajasz nie był człowiekiem doskonałym, ale był dostępnym.
I to wystarczyło, by jego imię zostało wyryte obok słowa nadzieja. Izajasz nigdy nie wyobrażał sobie, ile pokoleń będzie czytać jego słowa, szukając pocieszenia. Ale Bóg wiedział, każda linijka została zasiana na ten czas. Bo dziś też są pełne świątynie i puste serca, połączone tłumy i dusze odłączone od nieba. Jednak przesłanie pozostaje to samo. Jest nadzieja. Bóg wciąż woła. Jego głos wciąż mówi: wróćcie do mnie, a będziecie żyć. Historia nie kończy się w ciemności, lecz w odkupieniu. Chrystus, zapowiedziany Emanuel, wciąż chodzi pośród nas. I dopóki jest ktoś, kto słucha Jego głosu, proroctwo Izajasza będzie żywe.